Elo, tutaj Mariusz, czyli Maniek na rowerze. Słuchajcie, zaczynam temat e, składaków. Teraz muszę je, już, już udało mi się zebrać e, cztery sztuki. Potrzebne mi jest, tak jak mówiłem, pięć, bo ekipa, która chce na razie, która jest pewna, że będzie się nimi poruszać, będzie pięcioosobowa. To już zobaczycie w, niedłu- w niedłuższym czasie, jak będziemy się wybierać na jakieś wyprawy. Ale teraz dla mnie moje główne zadanie jest przygotować te rowery do wypraw. Jest na razie luty, także mam prawie miesiąc czasu. Mam nadzieję, że miesiąc. Jesteśmy w Holandii, więc tutaj nie mogę być pewny, że pogoda będzie ładna w, w marcu dopiero. Istnieje taka możliwość, że za tydzień będzie piękna pogoda, bo za dwa tygodnie i będzie można już te składaczki ruszyć. Więc ja też muszę się ruszyć do pracy i po kolei każdego przejrzeć i dokonać podstawowych napraw. Słuchajcie, może nie napraw, bardziej rzeczy serwisowych. Co jest najważniejsze w tych rowerach? Podstawową rzeczą, którą muszę wykonać w każdym z tych rowerów, jest usunięcie smaru, bądź, bądź tutaj było jakieś oliwka czy coś takiego, która strasznie, które strasznie brudzą. Te rowery mają być przywożone w bagażniku, mamy je y, przenosić do samochodu, w bagażniku samochodu oczywiście. Będziemy je przenosić do samochodu, aczkolwiek też ja je wnoszę do góry na strych, bo trzymam je na strychu. Y, słuchajcie, i muszę coś zrobić, żeby ten łańcuch tak nie brudził. Ja tylko lekko dotknąłem łańcucha. Jeżeli będziemy mieli jakieś jasne rzeczy, to szybko to się zabrudzi. Więc podstawową rzeczą, którą będę wykonywał w tych rowerach, to będzie czyszczenie łańcucha e, za pomocą e, parownicy. E, wyczyszczę cały łańcuch. Oczywiście też dojdę do wszystkich elementów napędu. Tutaj napęd jest zamknięty, więc dużo tych elementów nie e, wyczyszczę, więc e, tylko e, po prostu z wierzchu tutaj e, dokonam jakiegoś tam czyszczenia. Później naciągnę łańcuch, to już możecie zobaczyć wszystkie rowery te firmy Busbike mają strasznie luźne łańcuchy. No nie wiem, takie kupiłem, ale aczkolwiek tutaj można ręcznie ściągnąć z tylnej zębatki łańcuch, więc to nie jest dobre, ponieważ podrzuci nas na jakiś dziurze, coś takiego, ktoś będzie chciał zapedałować, no i łańcuch oczywiście szybko spadnie. Więc muszę pociągnąć koła, e, pocią- pociągnąć, naciągnąć łańcuch, czyli pociągnąć koła, e, nasmarować, zlikwidować stary smar e, i tutaj właśnie tego bym zapomniał. E, zamiast oliwki, e, którą stosują wszyscy mechanicy, ja zastosuję wosk. Wosk jest też brudzący, ale nie aż w takim stopniu jak oliwka, więc e, według mnie, według mojego Skromnego zdania lepiej używać do rowerów składanych oliwki, aczkolwiek jest to też przy użyciu oli-, oliwki. Znowu bym się pomylił, wosku. E, przy używaniu wosku musicie pamiętać, że wosk trzeba częściej, częściej trzeba ten smarować łańcuch, bo wosk tak długo się nie trzyma e, łańcucha, więc trzeba tutaj e, więcej kontrolować tą sytuację. Dobra, to jest tak. E, za chwilę wam e, się obrócę i pokażę wam po kolei, e, co za naprawy muszę wykonać e, w każdym z tych rowerów. E, teraz zajmę się, dzisiaj może zajmę się jednym z rowerów, bo moja żonka potrzebuje rower. Musi być ten rower włożony do bagażnika, samochód będzie odprowadzony do naprawy, a ona będzie mogła sobie spokojnie przyjechać do domu takim rowerkiem. Właśnie do tego też te rowerki są stworzone, więc e, pierw co mówiłem, zajmiemy się pokrótce, co trzeba zrobić w każdym rowerze. A więc tu mamy Daichona. To jest pierwszy mój rower, który najbardziej mi się podoba. Przejechałem na nim ostatnio piętnaście kilometrów i wykon-, dobywały się z niego jakieś dziwne trzaski. Przypuszczam, że to jest wina tego <clears throat> historycznego siodełka, więc tutaj muszę wymienić siodełko musowo. Tutaj wejdzie bardziej nowoczesne siodełko z Sella Royal, dobrze mówię chyba. Tutaj wejdzie, to za chwilę zobaczycie, jak będę wymieniał to siodełko. Pokrótce wam to pokażę. No i oczywiście tutaj chcę też zlikwidować smar na łańcuchu, ponieważ jest strasznie brudzący. Poprzedni właściciel poinformował mnie, że nasmarował wszystko i rower jest gotowy do jazdy. No oczywiście, tak jak już mówiłem, nie bardzo podoba mi się smar, czyli oliwka w tym miejscu, więc ja będę próbował ją zlikwidować. Tutaj jest siodełko i sprawdzenie, gdzie są trzaski. Trochę też będę musiał tutaj popracować nad hamulcem, bo nie jest wycentrowany. Nie wiem, czy będzie trzeba, to widzicie. Jedna szczęka ładnie się ugina, druga nie, więc tutaj trzeba będzie popracować nad wycentrowaniem hamulca. Drugi rower, drugi rower kupiłem z Polski. Sklep rowerowy, w którym go kupiłem, przygotował mi go do jazdy. No oczywiście, jak to wszyscy mechanicy przygotowują rower do jazdy, nawalone jest też smaru na łańcuch, więc tego muszę się pozbyć. Rower jest, tu mamy mniej do pracy, tu jest bardziej kosmetyka, czyszczenie i, i tylko tyle.
Teraz y, pierwszy, y, drugi, a pierwszy Buzzy Bike, tego jeszcze nie widzieliście, tego jeszcze nie testowałem, także naprawdę nie wiem, jak jeździ. W tych Buzzy Bike'ach są za luźne łańcuchy, definitywnie są za luźne łańcuchy. E, nie podoba mi się to, ta opona, e, bo są tutaj dwie różne, a, ale dostałem od e, właściciela oponę, e, szwalbę bodajże jakąś, także w podobnym bieżniku wymienię oponę, e, wyczyszczę go, nasmaruję łańcuch po swojemu i ten rower też będzie gotowy do jazdy. A, w tym rowerze zapomniałbym, strasznie hałasują tam te kółeczka, jak się jeździ, to strasznie coś tutaj też dzwoni, więc będę musiał tutaj zajrzeć i zobaczyć, jak to naprawić. Jeżeli mi się uda, może jakąś tam gumkę wsadzę, może tu jeszcze nie wiem, rozbiorę, zobaczę, żeby te kółeczka z tyłu, te właśnie te z tyłu kółeczka były bardziej sztywniejsze. W tym rowerze, tu mamy kolejny, tutaj jest to samo, akcja jest związana z łańcuchem, łańcuch jest zbyt luźny, trzeba naciągnąć łańcuch. E, tutaj trzeba też e, nasmarować wszystkie zawiasy, ponieważ na filmie już widzieliście, mocno walczyłem przy składaniu i rozkładaniu tego roweru i to nie jest nic fajnego. Pewno zastanawiacie się, gdzie jest piąty rower. No piąty rower jeszcze jest w poczcie, dobrze mówię? Jeszcze jest u kuriera, więc jeszcze nie dotarł i nie mogę nic o nim powiedzieć. Jest to nowy rower, yy, zakupiłem go w Polsce. Zobaczcie, co to będzie, zobaczycie, co to będzie za rower yy, i dlaczego zako- yy, dokonałem zakupy w Polsce. Wszystkiego się dowiecie w kolejnych odcinkach. Nie wiem, czy to będzie następny, czy w którym to będzie odcinku, bo jeszcze nie mam pojęcia, jak długo dotrze, jak długo będzie trwała dostawa tego roweru. Aczkolwiek to jest nowy rower i będzie to najlepszy rower z tych trzech. Trzech. No co ja znowu. Będzie to najlepszy rower z tych czterech, które posiadam. To piąty rower, tak jak już zapowiadałem, będzie nowym rowerem i będzie też całkiem inny, bo te wszystkie rowery, które tutaj widzicie, to są rowery stalowe. Tak, stalowe. I przepraszam, sprawdzę. A więc mówię, że stalowe, stalowe, ale tak naprawdę to sprawdzałem tylko ten z Polski. Już przewracam, już obracam kamerę. Ten jest na pewno stalowy. Ten jest na pewno stalowy. Tamten sprawdzaliśmy na ostatnim, w ostatnim filmie, ale nie sprawdzaliśmy Buzzy Bike'a. A Buzzy Bike też jest stalowy. Też mamy ramę stalową. Dwa. To są tylko różne kolory, to nie są dwa różne modele. Aczkolwiek różnią się tam małymi elementami. Nie wiem, czy to jest rok produkcji, czy co. Czy, czy jak, jaki to jest, yy, dlaczego jest spowodowane tą różnicą. No ale troszkę różni się bagażnikiem, który jest tutaj przyspawany na stałe, więc yy, teoretycznie te ramy są dwie różne, z różnych yy, lat produkcji.
Aczkolwiek o Boozy Bike'u nie mogę nic znaleźć, żadnych informacji, więc yy, tylko mogę dywagować, opowiadać, wymyślać różne historie, skąd jest ten rower. Jest to jeden z popularniejszych rowerów w Holandii. Tak jak już mówiłem, proponowany przez, przez taką grupę, która preferuje wycieczki, sprzedaje różne, różne akcesoria do samochodów. Ogólnie moto, mo, ogólnie taka grupa. Nie będę się zagłębiał, bo zaraz popłynę w jakiś temat, który teoretycznie, którego teoretycznie tak za bardzo nie znam. Ale w każdym bądź razie A W B poleca te rowery. Ten jest z Polski, a to jest najlepszy produkt y, amerykański. Tu macie Design U S A, U S A, więc y, to mamy rower amerykański, aczkolwiek y, chyba producentem Dahonów jest y, jakiś Chińczyk. Także Chińczyk wymyślił w Ameryce, podbił rynek, rowery są zarąbiste, jeden z lepszych rowerów składanych. Słuchajcie, ja będę się z wami już żegnał. Mam nadzieję, że już e, wam naświetliłem tą sytuację, jeżeli chodzi o składaki. I mm, pod filmami, pod ostatnim filmem, kiedy pokazywałem e, trzeci mój zakup, ten rower polski, no trochę się tam burza zrobiła doty- dotycząca sensu posiadania składaków. Ja mam taki rower, jeden z widzów opisywał, że ma taki rower i nigdy nie będzie to tak samo, tak samo się jeździło jak na rowerze yy, stricto przystosowanym do jazdy szybkiej bądź jakiejś turystycznej, głębiej turystycznej, czyli mówię o jakichś wyprawach, wyprawach, tym coś w tym stylu, znaczy o, o, o wyprawach, ale ja postaram się na takim rowerku zrobić wyprawę, może nawet stukilometrową, zobaczę, czy ja to przeżyję, więc trzymajcie za mnie kciuki. Jeszcze jest zimno, jeszcze się nie wybieram, ale mam nadzieję, że na Daihonie zrobimy jakąś fajną wyprawę. Taką mam nadzieję. Słuchajcie, ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Ostatnio mój pomysł e, na rowery. Rowery nie są, e, nie są jakkolwiek sponsorowane, nie mam skądś pieniędzy, wszystko zakupuję za własne pieniążki. E, podsumowanie tej całej akcji, tego mojego pomysłu na rowery składane będzie też niedługo na filmach. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia.